Dzień dobry, przed nami kolejny program Podaj Łapę. Ponownie jesteśmy w schronisku Kundelek, aby poznać historię tych wspaniałych zwierząt.
Sunia, psi, psi. Hej, siad, siad. Pięknie. Super, przynieś, no przynieś tu. E, to jest suczka o imieniu Gracja. E, ona trafiła już do nas teraz po raz drugi niestety do schroniska. E, najpierw trafiła do nas jako szczeniaczek, e, poszła do adopcji. Niestety osobom pozmieniało się życie i no, sunia już się tam nie wpasowywała, tak? E, trafiła do nas jako teraz już około roczna, półtora roczna sunia.
Gdzie masz aport?
Jest już wysterylizowana, odrobaczona, zaszczepiona, zaczipowana. Jest super fantastycznym psem. Widać, że miała bardzo dobry kontakt z człowiekiem. Lubi się bawić, lubi biegać. Troszeczkę gorzej idzie chodzenie spokojne na smyczy, ale to jest młody psiak, wszystko jeszcze przed nią i oczywiście można ją odpowiednio sobie wyszkolić.
Czyli najlepiej mieć dom, duży ogródek i takiego pieska można dać.
Tak, chyba tak najbardziej by się tam sprawdziła, ale oczywiście osoby, które mieszkają w mieszkaniu, nie są dyskwalifikowane od razu, tylko muszą sobie zdawać sprawę, że troszeczkę będą musieli e, popracować nad tym chodzeniem na smyczy.
Jej.
Mam nadzieję właśnie, że e, druga adopcja, no to uda się, że e, Sunia już znajdzie dom taki naprawdę na zawsze. Staramy się podczas procesu adopcji uświadamiać osobom, że taki psiak to jest odpowiedzialność na wiele lat, ale no czasami po prostu losy życia są takie, a nie inne i po prostu, no niestety, piesek to jest odpowiedzialność.
Ale lepiej do państwa wró- zwrócić pieska niż go porzucać, prawda? To też...
Ale dokładnie. Oczywiście idealnie by było, gdyby ona znalazła dom, gdyby osoby same szukały nowego domu, nowego opiekuna, ponieważ oni najlepiej tego pieska znają, bo przez ostatni rok z nimi sobie żyła. I jak najbardziej takie coś też wchodzi w grę, tak? Nie chcemy, żeby psy trafiały tutaj do schroniska, również z tego względu, że mimo wszystko to jednak jest dosyć groźne miejsce dla takich młodych zwierząt. Choroby wirusowe tutaj czyhają na każdym rogu, ale y, oczywiście w takich sytuacjach kryzysowych, kiedy nie ma innego wyjścia, taki psiak od nas adoptowany może tutaj do schroniska jak najbardziej wrócić. No, a mam nadzieję, że Gracja jest młodziutka, y, y, radosna, rozmerdana, towarzyska. Myślę, że szybko y, y, skradnie komuś serce i y, już nie będzie musiała tutaj spędzać zimy u nas w schronisku.
E, Te kotki e, zostały znalezione na ogródkach działkowych e, i mm, ponieważ tam nie były wcześniej widywane i faktycznie mają takie czyste uszka, mm, więc e, bardzo możliwe, że też zostały tam porzucone przez kogoś e, w Rzeszowie. A tutaj e, ta kicia została znaleziona na terenie jednej z firm e, w Głogowie Małopolskim, na parkingu. E, I z tego, co wiem, to możliwe, że to nawet nie jest porzucony kotek. Możliwe, że ona po prostu wsiadła komuś do samochodu, ktoś nie zauważył i przejechała i, no i tak wysiadła.
Też może powiedzmy, co zrobić, jak znajdziemy takie porzucone koty albo jakieś inne zwierzęta, na przykład w lesie czy gdzieś w parku.
Tak. Mhm.
Należy zadzwonić wtedy.
Jeżeli e, znajdziemy mm, zwierzę, które wydaje się nam, że to jest bezdomny pies czy kot, jeżeli to jest teren g- e, miasta Rzeszów, no to możemy skontaktować się tutaj z nami, e, można się skontaktować ze schroniskiem e, w godzinach otwarcia, natomiast poza godzinami otwarcia sprawę należy zgłosić do Straży Miejskiej. Y, Jeżeli chodzi o teren gmin tutaj w okolicy Rzeszowa, y, należy sprawę zgłosić do Urzędu Gminy, e, poprosić z osobą odpowiedzialną za zwierzęta bezdomne i tam sprawę zgłosić. Więc e, szczególnie należy zwrócić uwagę, e, czy dane zwierzę jest ranne, tak, potrącone. Na terenie każdej gminy powinien funkcjonować gabinet weterynaryjny, e, z którą gmina ma, z którym gmina ma podpisaną umowę na e, pomoc e, zwierzętom poszkodowanym w zdarzeniach drogowych. I tam zwierzęta ranne e, będą w stanie uzyskać, e, uzyskać pomoc. Jeżeli znajdziemy zwierzę, m, warto najpierw popytać w okolicy, tak? E, Dowiedzieć się od paru, w kilku domach, czy rozpoznają to zwierzę, czy kiedy ono się pojawiło, czy ktoś coś wie na ten, na ten temat. Może już zwierzę było zgłaszane do urzędu gminy, może jednak tam mieszka. E, takie, takie małe kotki też potrafią się ludziom czasami zgubić, po prostu wyjdą e, nieopatrznie, wyjadą właśnie w jakimś samochodzie. I warto najpierw się rozpytać, e, warto zamieszczać ogłoszenia e, na portalach społecznościowych, ponieważ e, poprzez właśnie takie ogłoszenia udaje się bardzo często połączyć właściciela z zaginionym zwierzakiem. No i oczywiście zgłaszamy to do schroniska, do, do urzędu gminy. Ale przede wszystkim najpierw spróbować ustalić właściciela na własną rękę.
Ale koty chyba nie uciekają, nie? Z domów.
To znaczy koty, y, jeżeli to są zwierzęta wychodzące, one potrafią chodzić na wiele kilometrów. W związku z czym e, takiego kota możemy znaleźć i dwa kilometry poza jego miejscem zamieszkania. E, Jeżeli chodzi o koci sezon i znajdowane koty, e, to my już musimy niestety wprowadzić e, takie rozdzielenie, którym kotom my pomagamy, ponieważ e, trafia ich do nas bardzo dużo. W tym roku już trafiło do nas dwieście dwadzieścia pięć kotów.
E, I kolejne prawdopodobnie też niedługo trafią. E, My staramy się, my musimy pomagać tym, które e, są chore, tym, które są ranne i które po prostu nie poradzą sobie bez naszej pomocy. Te, które są dorosłe, e, zdrowe, tak na oko wyglądające na zdrowe, e, w dobrej kondycji fizycznej, one niestety muszą poczekać na pomoc, ponieważ tak, mogą to być po prostu czyjeś zwierzęta, które sobie gdzieś chodzą e, luzem, co jest oczywiście naganne, tak, ale zdarza się, jest to powszechne. E, I nie możemy takich zwierząt przyjmować do schroniska, ponieważ one wtedy zajmują nam miejsca i my na przykład tutaj mamy już tylko jedną klateczkę wolną i teraz będziemy musieli się bardzo zastanowić e, przy kolejnym zgłoszeniu, czy to już, czy ten kot na przykład już teraz wymaga naszej pomocy, czy jednak może jeszcze chwileczkę poczekać. No te kociaki wymagały pomocy z tego względu, że e, one mają koci katar, wymagają podawania antybiotyku, leczenia. No i tą pomoc tutaj u nas otrzymają i mam nadzieję, że niedługo trafią do nowych domów.